Jeśli zastanawiasz się, czy można jeszcze bardziej usprawnić komunikację między członkami zespołu, wymianę informacji, zdań, dyskusję pod kartą klienta czy pod szansą sprzedaży, akceptacji wynegocjonowanych nowych warunków itd., itd., odpowiadam krótko: tak. Można. W Berg System wprowadziliśmy właśnie nową funkcjonalność w pracy na notatkach. Część z Państwa pracuje właśnie tą zakładką notatki, a my ją jeszcze bardziej rozbudowaliśmy. Teraz możesz wywołać, pracując na szansie sprzedaży, możesz wywołać swojego współpracownika, możesz wywołać swojego przełożonego, żeby, nie wiem, zaakceptował Ci rabat, który klient negocjuje z Tobą. Chodź, pokażę Ci, jakie to proste i pokażę Ci, jak to działa w Berg System. Zapraszam do naszego systemu. Wchodzimy na szansę sprzedaży tutaj naszego pana Roberta i potrzebujemy, żeby nasza przełożona Marta zaakceptowała nam, że klient wynegocjował z nami 5% nałóżmy rabat. Wpisujemy treść tego, czego potrzebujemy od naszej menadżerki i klikamy skomentuj. Marta dostała od nas informację na maila, że właśnie potrzebujemy od niej tej akceptacji. Wchodzi do systemu, może przejrzeć warunki szans sprzedaży, co ten klient potrzebuje i tak dalej, i tak dalej, a następnie może nam krótko odpowiedzieć, że akceptuje bądź nie. W naszym przypadku dzisiejszym zaakceptuje. Akceptuję, działaj. I teraz już Joasia będzie wiedziała, że mam możliwość klepnięcia klientowi tego 5% rabatu. Wymiana była krótka, informacji i zdań zajęła nam mało czasu, a na tym jednak zależy nam najbardziej, na tym, żeby odzyskać czas na pracę z klientem. Także mówiąc krótko, od teraz w Bergu możemy całą wymianę taką szybką między współpracownikami mieć właśnie w notatkach, z datą, z godziną, z wywołaniem, z informacją na maila, że ktoś z członków zespołu od nas czegoś potrzebuje i wywołał nas w notatce na kliencie, szansie sprzedaży, karcie umowy. Zapraszam do testowania, zapraszam do wywoływania siebie nawzajem w notatkach, do wspólnej pracy zespołowej. Wszystko mamy w jednym miejscu, nic nie umyka. A Berg System dba o to, żeby każdy z nas wiedział, że ktoś inny z naszego zespołu czegoś od nas potrzebuje. Jeśli nie masz jeszcze konta testowego czy swojego konta w Berg System, zapraszam na stronę www.bergsystem.pl do założenia bezpłatnego konta. Dziękuję i do zobaczenia.